Artur, powiedz, kiedy jesteśmy na żywo. Czekamy. Czekamy na znak sygnału.
Jest to takie poważne edycja. Nie wiem.
Poważna sytuacja.
No za 3, 2, 1.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa w sali konferencyjnej. To wtorkowe popołudnie. Witam również odwiedzających, oglądających nas kibiców na naszym oficjalnym kanale YouTube. Spotykamy się tutaj z okazji drugiej edycji projektu, wydarzenia ANWIL Basketball Challenge. Pierwsza edycja odbywała się w zeszłym sezonie, zakończyła się turniejem finałowym z udziałem 7 szkół podstawowych. W tym roku mamy już na ten moment zgłoszonych 7 szkół, także wiemy, że frekwencja będzie na pewno przynajmniej taka sama, chociaż cały czas trwają zgłoszenia i czekamy na zgłoszenia różnego rodzaju placówek i klas szkół podstawowych klas 4-6. A dzisiaj jesteśmy po pierwsze, żeby formalnie, oficjalnie rozpocząć i zapowiedzieć, że za chwilę ten projekt się de facto rozpocznie, a także jednocześnie przedstawić twarz projektu, twarz drugiej edycji ANWIL Basketball Challenge i tak jak myślę, już wszyscy wiedzą, o kogo chodzi, o jaką postać chodzi. Legenda włocławskiej koszykówki, były zawodnik Nobilesu i Anwilu Włocławek, później trener Anwilu Włocławek, także trener kadry narodowej przez 2 lata, z tego co pamiętam. Igor Griszczuk, witam trenerze, dzień dobry.
Witam.
Dzień dobry. Jest z nami również trener, koordynator zarówno pierwszej edycji ANWIL Basketball Challenge, nic się nie zmienia w kontekście drugiej edycji, wieloletni asystent w Anwilu Włocławek, od niedawna również asystent w sztabie trenerskim kadry narodowej seniorów, wcześniej w kadrach młodzieżowych Grzegorz Kożan, również witam Cię, Grzegorzu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Skoro mamy już formalności za sobą, oddam głos najpierw trenerowi Igorowi Griszczukowi. Poproszę o króciutki komentarz odnośnie udziału projektu. Tak jak powiedziałem, nowa twarz projektu i jednocześnie można powiedzieć, że troszeczkę powrót do struktur klubu.
No, przede wszystkim chciałbym podziękować głównemu sponsorom, który zaproponował mnie i w ogóle co uczestniczymy w takim projekcie, gdzie stawiamy nie tylko na dorosłą koszykówkę, a też na dzieci, żeby W przyszłości nasze dzieci z Włocławka mogli grać w Anwilie.
Dziękuję trenerze. Króciutki wstęp. Poprosimy również o króciutki wstęp trenera Grzegorza Kożana.
I chciałem na wstępie zaznaczyć, że poprzednia edycja skończyła się naprawdę dużym sukcesem. Tutaj dzięki uprzejmości właśnie głównego sponsora i pomysłów, które wspólnie gdzieś tam razem ze sponsorem udało się zrealizować. Do dziś <clears throat> my jako organizatorzy, jako osoby, które w tym projekcie uczestniczyły, dostajemy bardzo pozytywny tak zwany feedback. Cały czas dostajemy miłe informacje i podziękowania za to, co się wydarzyło w zeszłym roku. Dlatego też pomysł na pewno przedłużenia o kolejną edycję i na pewno o kolejne edycje projektu, więc chciałem również powiedzieć, że na pewno w tym roku dołożymy pełnych starań do tego, aby ten projekt wyglądał znakomicie i żeby kolejne nowe elementy w tym projekcie się pojawiły, żebyśmy mogli po prostu cały czas się rozwijać.
Dziękuję bardzo. Tak jak wspomniałem na początku, ANWIL Basketball Challenge druga edycja rozpocznie się już niebawem. Będziemy odwiedzać zgłoszone placówki w szkołach, w budynkach tychże szkół. Będziemy również zapraszać do hali mistrzów na to, żeby dzieci mogły po pierwsze zobaczyć trening zawodowców, a także wziąć udział w treningach ze znakomitymi trenerami, trenerem Griszczukiem, trenerem Kożanem, także zawodnikami Anwilu Włocławek. Trenerze, jak się trener czuje w takiej okoliczności związanej z powrotem struktury klubu?
No, bardzo fajnie. Cieszę się, że wróciłem na stare śmieci, nie na wyższy poziom, a z dziećmi. Już mam swoich paru lat, tak że młode wilki idą do przodu. Najważniejsze to, co my będziemy pracować z dziećmi, żeby robili postępy i cieszyliśmy z tego.
A to jeszcze zapytam, bo nie mogę nie zapytać, z zawodowcami, z profesjonalistami jest dużo stresu, z dziećmi chyba tego stresu nie będzie.
Ja myślę, że to jest nasza praca, jeżeli podchodzisz do pracy tak jak do dorosłych i do małych. Na pewno jest różnica, ale stres, odpowiedzialność, ja myślę, jest taka sama, jeżeli chcesz coś osiągnąć.
To prawda. Trener Kożan, pytanie do trenera ode mnie, kontynuacja, takie słowo kluczowe, jeżeli chodzi o szkolenie młodzieży. Mieliśmy pierwszą edycję, teraz jest druga edycja. To jest kontynuacja.
No tak, proces szkolenia, czyli nazwa samego procesu wskazuje generalnie na to, że jest coś, co trzeba kontynuować, czyli stare elementy, które do tej pory już gdzieś były wprowadzone, należy utrwalać, to jest po pierwsze, i do tego dokładać nowe, żeby ten proces szkolenia po prostu jak najlepiej szedł do przodu po prostu i żeby dzieci robiły postępy i żeby ta nasza młodzieżowa koszykówka szła krok do przodu.
Dziękuję bardzo. Tyle wypowiedzi gości. Czy macie Państwo zgromadzeni w sali pytania do trenera Griszczuka lub do trenera Kożana?
Czy ten powrót Igora Griszczuka w struktury włocławskiego klubu oznacza tylko pracę z dziećmi, czy to będzie miało przełożenie jakieś też na seniorską drużynę, na seniorski klub?
Na dzisiejszy dzień <laughs> i dalej tylko z dziećmi. Tylko z dziećmi.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Pytań więcej nie ma. Króciutko, jeszcze raz podkreślę, chcieliśmy zapowiedzieć oficjalnie, ruszamy z projektem, niedługo będzie o nim dosyć głośno, wykorzystując również tę chwilę okoliczności. Wielkie podziękowania dla naszego sponsora strategicznego, firmy ANWIL S.A. za zaangażowanie w projekt. Liczymy również na Państwa możliwości i zasięgi, że ten projekt uda się nagłośnić. Tak jak powiedziałem na początku, cały czas jeszcze mogą szkoły zgłaszać się do nas. Tytułem końca nie tylko Włocławek, chociaż dzisiaj 4 placówki z naszego miasta, nie tylko bliskie okolice naszego miasta, mamy 3 takie szkoły, ale chcemy również wyjść w województwo kujawsko-pomorskie. Trenerzy są gotowi jeździć i wyjeżdżać nie tylko odwiedzać szkoły w naszym mieście.
Tak jest.
Także chcemy, żeby ten projekt rozwijał się jak najszerzej, chcemy, żeby dotknął każdej szkoły w Kujawsko-Pomorskiem i liczymy na Państwa pomoc w tej kwestii, jeżeli chodzi o nagłośnienie tego projektu. Jeszcze raz się upewnię, czy mamy pytania do naszych gości, być może jeszcze jakieś. Pytań nie ma. Dziękuję panowie, do zobaczenia, będzie o nas głośno.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Jest szansa, żeby krótko nagrać do mikrofonu?
Przepraszam?
Czy można do mikrofonu bezpośrednio? Tak?
Tak, oczywiście.
Super, dobra.
Tak, parę zdań dla rady.
Dzień dobry, Agnieszka Dobra, super.
To może wyjdźcie Państwo na zewnątrz, będzie mniej pogłos, mniejszy pogłos.
Czerwono, co? Co jest? A, no patrz, to jest 60.